Paweł, gratulujemy efektownego zwycięstwa. Tym razem walka nie była w twoim rodzinnym mieście, ale atmosfera chyba jeszcze była bardziej gorąca niż wtedy.
Tak, takie małe sale mają swój klimat, naprawdę doping był wspaniały. Niósł mnie, muszę powiedzieć, że naprawdę wspierał, dodawał skrzydeł. No, co mogę powiedzieć, trafiłem bardzo dynamicznym lewym takim krzyżowym, lewym prosty krzyżowy po zejściu. Trafiłem na punkt, brodę, zawodnik odczuł bardzo mocno mój cios. Chociaż mam wrażenie, że, że po prostu po kilku sekundach, kiedy doszedł do siebie, mógł, mógł podjąć dalej walkę, ale widocznie ten cios zrobił takie spustoszenie, tak, takie wrażenie na nim, że po prostu nie chciał dalej walczyć.
Mhm. Po- Zacząłeś ten pojedynek bardzo ostrożnie. Nie wiedzieli, niewiele wiedziałeś o nim, chciałeś go wybadać?
Dokładnie takie było założenie, tak, tak założyliśmy z, taką taktykę z trenerem. Praktycznie nie wiedziałem, co zrobi na początku, czy rzuci się. O, myślałem, że rzuci się w ogóle na mnie, ale no, zaczął mądrze boksować, bił, wychylił się na, odchylił się na prawą nogę, bardzo długi miał ten lewy prosty. Prawa ręka cały czas była w pogotowiu, kilka, trafił mnie raz tą prawą ręką, czekał na kontrę, wciągał mnie, no, mądrze boksował, gdyby tak cały czas utrzymywał, to byłoby mi ciężko, chociaż zaczynałem się już powolutku do niego dobierać. Taktyka była taka, żeby spychać go i bić prawy na dół i to on zaczął to czuć i potem wszedł lewy prosty i było po walce.
No właśnie, ale taką twoją dobrą passę chyba rozpoczęło to, że przepuściłeś jego atak, on wypadł, dopadłeś go przy linach, no i wtedy zacząłeś dopiero bombardować.
Tak, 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 taka była sytuacja. No, byłem uważny, spokojny, naprawdę opanowany, musiałem być taki, tak, takie było założenie, zimna głowa i to przyniosło efekt.
Kolejne zwycięstwo przed czasem, nawet nie wiem już które, to jest efekt treningów z Pawłem Gasserem między innymi?
Jak najbardziej, pracowaliśmy dużo nad siłą, także myślę, że to się przełożyło. Chociaż ostatnio, patrząc z perspektywy czasu, ostatnie kilka moich walk, tak wzmocniłem się i czuję, czuję siłę swoich ciosów i jak czysto trafię, to, to praktycznie yy, robi to wrażenie.
W Krynicy ten taki żywiołowy doping publiczności troszkę sam przyznałeś, że cię spiął. Tutaj wręcz przeciwnie, dodał skrzydeł.
Tak, dodawał skrzydeł. No, zacząłem spokojnie, naprawdę. Może wyglądało to, że asekuracyjnie bardzo boksuję. Taka była taktyka. Byłem rozluźniony, wszystko było w porządku.
Zaskoczyło cię to, że po pierwszym knockdownie sędzia w ogóle dopuścił go do dalszej walki, no bo wyglądał na półprzytomnego.
Bardzo mnie to zaskoczyło. No, kolejny raz po prostu no, ewidentny błąd sędziego. Dobrze, że po prostu nie, nie zrobiłem mu krzywdy jakimś kolejnym ciosem, że zasłonił się, bo gdybym trafił go czysto po tej akcji, no naprawdę mogłaby się stać jakaś krzywda i to byłby ewidentny błąd sędziego. On był, sędzia wyliczył do dziewięciu, a on leżał jeszcze na deskach, to automatycznie kończy walka. Sędzia dopuszczał go dalej jeszcze, jeszcze chciał go dalej dopuszczać, także chyba się po prostu znęcał nad nim.
W tym roku trzy walki, trzy nokauty. Tak na gorąco, z której z tych walk jesteś najbardziej zadowolony?
Myślę chyba, że z tej walki w Krynicy, ponieważ rywal był taki niebezpieczny, rzucał się, był agresywny. Przez dwanaście rund trzymałem swoją taktykę, znokautowałem go w ostatniej rundzie, także dwanaście rund przepracowałem, to, to procentuje w przyszłości.
Ta operowana ręka nie, nie doskwierała w trakcie walki?
Nie, nie doskwierała, pierwszy raz chyba od trzech walk, także jestem taki zadowolony, tym bardziej jeszcze podwójnie. I po tej walce nie będę musiał iść na zabiegi i leczyć jej, bo po każdej ostatniej walce musiałem po prostu się brać za, za, za rehabilitację, bo było ciężko, a teraz wszystko jest w porządku.
Rywal przed walką dużo mówił, że jesteś niedoświadczony, że cię znokautuje, że pokaże ci, gdzie twoje miejsce. Czujesz taką podwójną satysfakcję, że zamknąłeś mu jeszcze dodatkowo usta?
Nie, ponieważ ja nigdy nie biorę sobie tego do serca. Przed walką wszystko się, dużo rzeczy się mówi, a po prostu ja, ja nie jestem showmanem, ja, ja po prostu chcę wygrywać w ringu, a ci, co mówią i robią show wokół siebie, niech robią. Ja tego nie potrafię, nie będę tego robił, będę wygrywał przed czasem w ringu.
Mhm. Czujesz, że pokazałeś swoim promotorom, kibicom, trenerowi, że jesteś gotowy na walkę o najwyższe cele?
Trener od jakiegoś czasu już mówi, że jestem gotowy, czekamy tylko na odpowiedni moment, żeby wskoczyć na walkę mistrzowską. Ja mam teraz taką motywację jeszcze większą, żeby iść w przyszłym tygodniu już na trening i już chcę ciągle się doskonalić.
Mhm. Teraz powrócisz na siłownię, czy w ogóle odpoczniesz sobie od treningów bokserskich?
Troszeczkę odpocznę, pojadę do mojej siostry ukochanej i brata do Londynu na, dwa, na tydzień. Za kilka dni wylatuję, także chcę ich odwiedzić, do mojego synka Filipka, do rodzinnej Krynicy, także nie mogę się już doczekać.
Jeszcze do niedawna mówiło się o tobie, że no troszkę źle, nie tak jak powinieneś psychicznie znosisz walki. Myślisz, że ten rok był dla ciebie taki trochę przełomowy?
Chyba tak, ponieważ wygrywałem przed czasem. Myślę, myślę, że, myślę, że przyszły rok będzie przełomowy, że, że przyszły rok będzie przełomowy tak naprawdę. Ponieważ to, to będzie, myślę, że ten przyszły rok to będzie właśnie taki mój rok. Tak jak mówiłem wcześniej, to jest mój czas. Czuję się teraz naprawdę dojrzałym, dojrzalszym psychicznie, mentalnie pięściarzem i myślę, że teraz po prostu pokażę swoje, swoją prawdziwą klasę w przyszłym roku.